Poznać całym sobą, nie tylko na zdjęciach. Mamy z sobą spięcia, wrogowie i ziomy. Emocji w tekstach nie wyrażą te emotikony. A może to ja jestem jakiś pomylony, bo co dzień.
Co? No mamy tutaj w ramach pracy zdalnej utworzyliśmy sobie taką grupę wewnątrz firmową, nazwijmy to, w której tutaj nasz wydział się komunikuje. I tu właśnie koleżanka pisze, że została opierniczona przez pana, że jedna z usług nie działa. No niestety, ale tutaj no muszę dać trochę ujście emocjom, bo odnoszę wrażenie, że wszyscy są kurna po prostu roszczeniowi, a sami od siebie nic, tak? Bo już nieraz była sytuacja z cyklu dzwoni pani z wielkim ryjem, że jej coś nie działa. A ja na moje pytanie, czy czytała maila, który był 2 dni temu wysłany do wszystkich? Nie, bo nie miałam czasu. No właśnie, i tutaj sobie wyciągnijcie wnioski, jak ludzie działają. I to niestety wpisuje się w moją teorię, że 80% ludzi to debile. No sorry. Sami sobie pracują na taką opinię. Bo jeżeli ja dzwonię do kogokolwiek z jakimś opierdzielem, to najpierw przygotowuję informację, czy faktycznie ja ze swojej strony zrobiłem wszystko, co mogłem, czy ja zostałem w pełni poinformowany i tak dalej, i tak dalej. Nie dalej jak wczoraj była sytuacja z kurierem, gdzie była paczka w doręczeniu. Ostatecznie okazało się, że została zmieniona data doręczenia. I co? I że tak powiem, szukam, szukam, ja nic takiego nie robiłem. Dzwonię do nich. Okazuje się, że... Ale oczywiście grzecznie, nie tam, że tylko na zasadzie, co się dzieje z paczką, dlaczego została zmieniona. No i się dowiedziałem, że po prostu nie było odpowiedniego samochodu gabarytowego, ponieważ paczka jest dużo gabarytowa i potrzebna jest taka winda, żeby tą paczkę na samochód załadować, a później wyładować. No i teraz zobaczcie, podejście w tym przypadku moje, tak, no faktycznie trochę tam się zagotowałem na zasadzie, że czekam na paczkę, tutaj takie informacje, no ale zadzwoniłem wyjaśnić to, a nie na zasadzie dzwonię z opierdolem, że wy jesteście do dupy, tak? Tak jak tutaj niestety niektórzy mają w zwyczaju, tak? To samo było po ostatnio wspomnianej aferze, znaczy aferze, no za dużo powiedziane, ale generalnie po incydencie związanym ze spamerem. Zamiast ludzie puknąć się, że tak powiem, w piersi, że muszą odrobić zadanie domowe z bezpieczeństwa użytkowania urządzeń komputerowych, tudzież sieciowych, to nie, oni kuźwa opierdziel, że nie działa poczta. Tak. Ale nie działa poczta nie dlatego, że serwer jest zły, tylko dlatego, że taki jegomość jeden z drugim myślał, że jest mądrzejszy od papieża i po prostu wpuścił spamera. No po prostu zobaczcie, samo się ciśnie na język stwierdzenie normalnie 90% to debile.
Sorry, ja nie jestem alfa omega we wszystkim, ale jeżeli mam cokolwiek, kurde, komuś zarzucić, to najpierw wyjmuję wszystkie karty na wierzch i sprawdzam, czy ja ze swojej strony dopełniłem wszystkich moich obowiązków, a nie dzwonię na ślepo z opierdolem, że coś nie działa. Dobra, idę dalej, bo już się kurna wpieniłem.
Ta, cześć wszystkim. Henio, Hot 16 Challenge 2. Dzięki BTM za nominację. Dzięki Seba Soul za udostępnienie studia.
Z takich ciekawszych spraw to zostałem nominowany do Hot 16 Challenge. Podejrzewam, że jak tego vloga widzicie, to już kawałek wisi na moim kanale. Więc jedyne co powiem to tyle, że nominował mnie Łukasz Dziedziejko, czyli znany co niektórym z Was dobrodziej z serii chociażby Wygwizdowo. Tak, także tutaj pojechałem, to co mogłem zrobiłem. Na co dzień, jak wiecie, nie zajmuję się rapem, więc to można powiedzieć, że to był mój taki pierwszy raz na poważnie w cudzysłowie. Ale oczywiście pozwoliłem sobie takie małe wtręciki zrobić, bo stwierdziłem, że żeby to nie było zbyt monotonne w odbiorze. Mam nadzieję, że jakoś fajnie wyszło. Nie wiem, dajcie jakiś komentarz, żebym wiedział, czy w ogóle chcielibyście coś tam jeszcze kiedyś zobaczyć w takim klimacie, czy po prostu dać sobie spokój z tym rapowaniem i że tak powiem, iść swoją drogą. Znaczy ja i tak coś tam będę tworzył, jeżeli chodzi o wokalne, ale takie informacje od Was na pewno pomogą mi w jakiś sposób nabrać kierunek, tak? Czy bardziej w tę stronę, czy bardziej w tę stronę. Tak? No. Reszta pod filmikiem tamtym, więc zapraszam do obejrzenia. No ja niniejszym na razie kończę i przechodzę dalej do roboty. No właśnie przyszła do mnie kosiareczka. Kupiłem okazyjnie na Allegro. Wszystko fajnie, nówka sztuka. Różnica była taka, że miała taką oto wtyczkę, czyli brytyjski standard z tego co pamiętam. No i co? Stwierdziłem, wymienię na polską. Odcinam kabelek. Troszkę dłuższy, gdyby się okazało, że kabelki nie mają kolorków. No, trzy kabelki to już duże prawdopodobieństwo popieprzenia się, nie? No, w każdym razie, jakież moje zdziwienie było, gdy okazało się, że kabelek ma dwie żyły. No, nie wiem, czy widać. W każdym razie, <laughs> to tylko jasno pokazuje, że Chińczyki robią wszystkich w wała, nie tylko Polaczków, tak? No. Po co uziemienie wyprowadzać, skoro nie ma tego? No chyba że to jest tego typu gniazdko, że tu musi być uziemienie, tak? Ale to w tym momencie nie wiem, jaki jest sens robienia metalowego. Dobra. Tyle moich przemyśleń. Lecę dalej. Jest taka kolejna akcja. Kupiłem sobie na Allegro z pewnego sklepu zestaw do takiego bezingerencyjnego postawienia na dachu anteny czy innych tam rzeczy.
Zamówiłem sobie. Atrakcyjna cena. W zestawie były, że tak powiem, wszystkie, no nie druty, tylko te kurna, nie wiem jak to nazwać, te metalowe żerdzie. I miały być śruby. Śrub nie było. Napisałem do sklepu, od którego to kupiłem. Oczywiście przez tydzień czasu nie raczyli się odezwać, więc ku przestrodze daję Wam informację, jaki to jest sklep. Unikajcie jego. Ja właśnie wróciłem tutaj z lokalnego sklepu, gdzie kupiłem sobie śruby na kilogramy i będę to ogarniał, ale no bardzo nieładnie, tak? Dostali SMS-a, dzwoniłem, pisałem przez tydzień czasu, nawet nie napisali przepraszam, tak? Że tak powiem, jak oni mnie mają gdzieś, to ja, że tak powiem, oczywiście nie dałem im pełnego negatywu, ponieważ ta najważniejsza rzecz dotarła, tylko po prostu no, piszą, że są śruby, a śrub nie ma. O. A jak to wygląda, już idziemy, pokażę Wam. W każdym razie plan jest taki, że ten oto wiatraczek pójdzie tutaj na dach. Widzicie, części dotarły, śruby musiałem kupić we własnym sumpcie. Zobaczymy, co coś z tego wyjdzie. Tu już zmontowałem, ale niestety okazało się, że tu o ile są dobre, to tu się okazało, że są ciut za małe otwory. No, tak to ma wyglądać, ale niestety tutaj okazało się, że są te otwory ciut za małe, trzeba je rozwiercić. A później będziemy dokręcać. Jeszcze tylko dopasować płyty chodnikowe na odpowiedni rozmiar i sprawa załatwiona. Celowo wziąłem tego typu śruby. Tutaj można jakieś podkładki przykleić, żeby to tam nie wbijało się za bardzo w papę. Ale to późniejszy okres. Najpierw skończmy tę część. Dobra, przewiercone, wszystko się trzyma. O, ciężkie jak cholera, do tego jeszcze trzeba będzie dopasować odpowiednie betonowe płyty. Ale to już myślę na spokojnie. Małe przemeblowanie robimy. Już zaczynam przykręcanie. Przyszły takie fajne dwie. 2 razy 2U. Zobaczymy, jak to się tu sprawdzi. Powinno troszeczkę podnieść monitory, zarówno te wizyjne, jak i audio. No i troszkę miejsca przy okazji odzyskam. Zobaczymy. Chwila przerwy. Nowa odsłona studia. Jak widzicie, pod ręką to, co używam najczęściej. No, nic tylko nagrywać, ale najpierw muszę sprzątnąć to, co tutaj nabałaganiłem.
Pewnie, mordo, widzisz mnie teraz pierwszy raz. Zapraszam do stołu, bo już jest ten czas. Zaserwuję wam wariaty najlepszy rap, ale Moon Haze wciąż jest mój najlepszy kwiat.
Poniedziałek, zostałem dzisiaj sam z córką, bo żona ma pewne sprawy do załatwienia i stwierdzam, że 50% w dzisiejszym przypadku zadań nie było tak naprawdę chyba przewidzianych dla uczniów, tylko dla ich rodziców. Bo skąd, przepraszam, taki pierwszoklasista ma wiedzieć, jak miał na imię brat papieża? No jeżeli takich rzeczy nie było w przygotowanych materiałach wcześniej. I tak naprawdę się zaczynam zastanawiać, czy to w ogóle ta wiedza jest potrzebna ludziom na tym etapie, dzieciom na tym etapie. Bo no nie oszukujmy się, mamy sytuację dosyć no, kryzysową, przez niektórych nazwaną, no bo praca tutaj zdalna powinna ograniczyć się do takiego, moim zdaniem przynajmniej, krótko, zwięźle na temat, bez jakichś bezsensownych informacji, znaczy bezsensownych, no zbędnych w tym przypadku, tak? Tym bardziej, że no, sam z praktyki nauczyłem się, że powinno się, moim zdaniem, uczyć dzieci szukania odpowiedzi w źródłach, tak? Jeżeli ja czegoś nie wiem, szukam w encyklopedii, tudzież jeżeli mam dostęp do internetu, to w Wikipedii i nie wkuwam tego wszystkiego na pamięć, bo nie wszystko jest potrzebne, tak? To jest tak jak nieraz się przywołuje, że szkoła uczy o pantofelkach i innych pierdołach, a nie uczy rozliczania PIT-u rocznego, tak? I tutaj no <laughs> niestety, no w każdym razie zakuć, zaliczyć, zapomnieć. Chyba sami rozumiecie, skąd się wzięło to powiedzenie, tak? Chyba większość osób, z jakimi mam do czynienia, ma bardzo zbliżone podejście do tego. No coś jeszcze na rzeczy. No ale cóż, tutaj obiecałem córce, że w ramach tego, że zostaje sama z tatą, będzie miała coś ekstra na obiad. To się wybierzemy tam, gdzie dawno nie byliśmy. O, i tyle. No elo, dzisiaj jest 25 maja i tak sobie właśnie zacząłem składać kolejnego multivloga, jak ja to nazywam. I się okazało, że ostatni mój w cudzysłowie wpis był w zeszły poniedziałek. Dzisiaj jest kolejny poniedziałek. Czyli tak by wychodziło, że ostatniego vloga zamieściłem nie tydzień, tylko ze 2 tygodnie temu tak by wyszło. A może i 3 nawet. No i co? I chyba czas pomału go zamknąć, bo nowy tydzień idzie i żeby tutaj za dużo nie ładować do jednego odcinka. W każdym razie, o ile skończyłem na poniedziałku, o tyle no nie skończyłem na końcu tygodnia, ponieważ tutaj poza pracą zawodową po godzinach jeszcze parę rzeczy ogarniałem. No.
I małe zmiany nastąpiły w studio. Tak, tutaj można teledyski będzie nagrywać i nie tylko, bo sprzęt do nadawania live jest, więc może i nawet jakieś live'y będą stąd szły. Nic na razie więcej nie będę zdradzał. Tylko jak widzicie, burdelik już prawie ogarnięty, także cały czas coś robię. No wiadomo, że jak coś robię, to nie mogę kręcić. I stąd są takie dziury w nagraniach. W każdym razie ten multivlog myślę, że będę kończył. Tradycyjnie zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Aha, jeszcze taka jedna sprawa, że żebyście się nie zdziwili, ponieważ mój Hot 16 Challenge 2 skopiowany też został na kanał Citadel of Mo na YouTubie. A dlaczego? Już wyjaśniam właśnie, bo stwierdziłem, że wszystkie moje produkcje muzyczne jako projekt Citadel of Mo generalnie tworzę różne podkłady i tak dalej. A to też się w to mieściło, więc po prostu zrobiłem pewien porządek, zamieszczając ten sam kawałek na tamtym kanale. Więc jeżeli ktoś będzie chciał tylko i wyłącznie posłuchać części muzycznej, to tam to znajdzie. Tutaj był w trend. I myślę, że w tej chwili już będę taką zasadę stosował, że jeżeli jakakolwiek produkcja audio wyjdzie, to tu co najwyżej mogę zaanonsować. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to albo weźmie sobie linka do playlisty muzyka, albo przejdzie po prostu na kanał z muzyką. I tak, myślę, będzie higieniczniej, czyściej i czy jak tam to ładnie powiedzieć, żeby nie było mydło i powidło na tym kanale. No i co? I to chyba będzie tyle, bo już nie będę tutaj przedłużał. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Wszystkie opisy, linki znajdują się pod filmikiem. Ja już będę kończył. To tyle na tę chwilę. Cześć!
Gdy tak sobie myślę, może mi się jakoś uda i spróbuję tylko zarapować, nie jak Duda. Kilka miechów temu nikt się tego nie...